Kolejnym gościem naszego studia festiwalowego jest Łukasz Zagrobelny, który zabierze nas w podróż, ale taksówką.
Tak, taksówka numer pięć. Dzień dobry Państwu. Taksówka numer pięć to jest utwór, który mam przyjemność śpiewać e, w koncercie. E, fajnie, że tutaj jestem. Bardzo się cieszę i bardzo się cieszę, że zaproponowano mi właśnie ten utwór, który jest e, bardzo zapomnianym utworem. Tak naprawdę e, komu nie mówię, jaki śpiewam, jaką śpiewam piosenkę, to wszyscy mówią, ale co to jest? I bardzo się cieszę, że takie piosenki pojawiają się, a, a piosenka jest przepiękna. Jest fantastyczny tekst, piękna melodia. I cieszę się, że, że ten utwór, utwór pojawi się właśnie dzisiaj, e, pojawi się w, w, w tym roku w, w Opolu.
No właśnie, utwór zapomniany, ale został wygrzebany przed Opolem. I teraz pan przypomina, a kto w oryginale śpiewał?
dwa plus jeden. Właśnie nie jestem pewien, czy to był dwa plus jeden, czy Andrzej i Eliza. Nie, jeszcze tego dokładnie nie sprawdziłem, ale w, w każdym razie w, nie, a nie, to było dwa plus jeden, absolutnie, dwa plus jeden.
Dwa plus jeden, a teraz Łukasz Zagrobelny.
dwa plus jeden.
Tak. Odnajdziemy tam pana, czy raczej będzie się pan wzorował na oryginale?
Nie, nie, ja nigdy się, nie, ja z oryginału tylko biorę tak naprawdę w, to, co jest, to, co jest ważne piosence, czyli, czyli, czyli tekst, czyli charakter utworu, czyli, w, czyli w to, co kompozytor napisał i autor tekstu, ale to będzie absolutnie moja interpretacja i, i no, przede wszystkim to będzie śpiewał facet, a nie kobieta, tak jak to było w, w oryginale.
A dobrze, że ta piosenka literacka, poetycka zagościła na Krajowym Festiwalu Polskiej Piosenki, bo to już drugi rok, kiedy nam towarzyszy.
I ja się potwornie cieszę, że, że w tym roku jest podobny koncert jak, jak, jak w zeszłym roku. Ja byłem oczarowany w zeszłym roku koncertem i sobie pomyślałem, kurczę, strasznie chciałbym wystąpić w tym koncercie, ponieważ tu są piosenki, w, które mają tekst przede wszystkim. To są piosenki, które o czymś opowiadają, które nie są utworami banalnymi, które nie są piosenkami o niczym. To każda piosenka to jest opowieść, to jest inna historia i fajnie jest przypominać piosenki, które, o których się tak naprawdę już zapomina, chociażby właśnie tę taksówkę numer pięć. E, Bardzo się cieszę, że tu jestem i bardzo się cieszę, że, tak, że takie koncerty są w, pokazywane.
Zatem do zobaczenia i do usłyszenia w sobotę.
Do zobaczenia. Dziękuję bardzo. Zapraszam w sobotę po dwudziestej drugiej.
Sponsorami studia festiwalowego są Maćkowiak Okna i Drzwi, w w w kropka m okna kropka p l, Sentium Praca dla opiekunów osób starszych w Niemczech.